Siemam, tutaj Koza, kanał Koza Sport. 8736 łapek w górę, tyle zostawiliście pod poprzednim retro draftem, za co serdecznie wam dziękuję. No i nie pozostawiliście mi wyboru, żeby usiąść po raz kolejny do jakiejś starej Fify i nagrać dla was draft. Słuchajcie, obiecałem FIFA 13, jeszcze chwilę trzeba na to poczekać, bo nie znalazłem takiej kopii, na której miałbym tyle końców, żeby coś takiego było możliwe. Natomiast dziś widzimy się w FIFA 13,5, tak to można nazwać, ponieważ jesteśmy w FIFA 14, ale jest tu wersja na PC-ty. Poprzednio była to wersja już na konsolę nowej generacji, a teraz jesteśmy na PC-cie i ta FIFA będzie wyglądała zdecydowanie inaczej. Wszystko będzie zdecydowanie inne, tak więc jesteśmy tak pomiędzy FIFA 13 a FIFA 14. To co ważne, tym razem nie ogranicza nasz zupełnie budżet, ponieważ mamy 1 855 000 coinsów, a to wszystko dzięki Soskowi, który pożyczył mi swoje konto. Link do jego kanału na YouTubie macie na dole w komentarzu, warto zajrzeć, szczególnie jeśli interesujecie się SBC, bo tam znajdziecie dobre formuły, tanie formuły i sposoby na zarabianie właśnie na tym trybie gry. Tak więc zapraszam tam do niego, zapraszam również do subskrypcji mojego kanału, no i oczywiście łapkowania. Pamiętajcie, za kolejne 5000 łapek postaram się jak najszybciej wrzucić wam kolejny retro draft, a teraz zaczynamy. To jest mój pad, na którym dzisiaj wszystko będzie nagrywane. Jest to Logitech DualShock, coś takiego. Zobaczymy. Tak więc rozpoczynamy od losowania formacji. Oczywiście patrzę wam głęboko w oczy, losuję, zobaczmy, co to będzie. 3-4-3. Po raz kolejny trafiamy na trójkę obrońców. No, co poradzę, takie życie. No i szukamy, może nie od golkipera zaczniemy, zacznijmy sobie od środkowego pomocnika. Swoją drogą, ilość połączeń w tej formacji w porównaniu do tego, jak to wygląda w tej Fifie, jest naprawdę duża. No dobra, wchodzimy na rynek transferowy i zobaczmy, kogo nam tutaj zaproponuje. No słuchajcie, Yaya Touré, 86 oceny ogólnej, ale jest też Steven Gerrard, jeszcze z Liverpoolu. Chyba weźmiemy sobie jednak jego. No jeszcze Stevie G z niezłymi statystykami, dlatego zdecyduję się na niego. Teraz czas na napastnika. Zobaczmy, co tutaj będzie możliwe. Nie ma żadnego zawodnika z Kup Teraz, tak więc poszukamy sobie oczywiście momentu, gdzie będą zawodnicy z Kup Teraz i jest Kun Aguero. Myślę, że nie musimy szukać dalej. Wybierzmy sobie Argentyńczyka. Mamy dużo monet. Pytałem się Soska, czy mogę tak kupować. On powiedział, zrób z tymi monetami co chcesz. Tak więc będziemy je wydawali w ten sposób. Aguero jest już w naszej jedenastce, a my teraz przechodzimy nie do klubu, tylko na lewe skrzydło. I tam do wyboru jest Frank Ribery, jest Eden Hazard. No i z tej pierwszej strony będziemy wybierali. No i wybór Belga jest raczej oczywisty. Ćwierć miliona. Ale jak szaleć, to szaleć. No to teraz prawe skrzydło i tu jest dosyć mało zawodników na tej pierwszej liście, żeby ich wybrać. Przejdźmy sobie w takim razie na drugą. Tu zdecydowanie więcej graczy do wyboru. Jest Schürrle. No i myślę, że możemy kupić Schürrle, chociaż jest też Sterling i tutaj w ogóle mi nie chodzi o pieniądze, ale Sterling jeszcze z Liverpoolu. Okej, dobra, kupimy tego Schürrle. Wiem, że chcielibyście oglądać te informy, te dobre karty, dlatego weźmiemy sobie zawodnika Chelsea. Patrzymy w takim razie na środek pomocy po raz kolejny i zobaczmy, kogo tu dostaniemy.
Możemy kupić tych zawodników, bo jest wystarczająco dużo, dlatego Jaja wyląduje w naszym zespole. Powiem szczerze, że ta jedenastka wygląda naprawdę całkiem przyzwoicie. Okej, teraz zorientowałem się, że nie robię tego, co robiłem w każdym odcinku, czyli nie brałem na poziom złoty. Na szczęście mieliśmy paru złotych zawodników, nie wiem czemu tak robiłem, teraz już naprawiam swój błąd, więc proszę już nie piszcie tego w komentarzach, przepraszam, coś mój mózg się zawiesił, ale teraz już robimy to poprawnie. No tego pana nie kupię za tą kwotę, to już jest ewidentna przesada, a Hugo Lloris 55 tysięcy, proszę bardzo, zapraszam do naszego klubu, no i będziemy mieli całkiem przyzwoitego bramkarza. Układa nam się tutaj BPL Draft. Mówię BPL, bo pamiętajcie, że w tamtych czasach mieliśmy oczywiście ligę angielską, a teraz znowu nie dałbym poziomu złotego, dlatego naprawiam swój błąd, przeszukuję rynek i środkowy obrońca albo Cahill, albo Kościelny. Jest oczywiście Ramos. Wiecie co? No dobra, nawet jak nie będzie miał, no to to jest Ramos. Słuchajcie, to w tej Fifie i tak jeżeli na kogokolwiek trafię, to dostanę takie bęcki z tym padem, że nie ma zmartwień. Weźmy Ramosa, chociaż ten był duplikatem, tak więc tego damy sobie do aktywnego składu. A tego na listę transferową. Okej, czyli jak coś, to mamy tutaj jeszcze trochę budżetu w tym klubie. No dobra, to teraz prawy pomocnik. Ja wiem, że ten Ramos nie będzie miał zgrania, tak jak mówię, ale tu chodzi głównie o zabawę, a my dostajemy na niego z Manchesteru United. Jaka to jest stara karta w ogóle. Nie no, super, ja się cieszę mega, że on będzie latał nam po prawym skrzydle. To mi się podoba. Teraz zobaczmy sobie w takim razie środkowego obrońcę. Kogo tutaj dostaniemy kolejnego? Przeszukaj rynek, ale przeskoczymy i tak o jedno, bo tu będziemy dostawali tych graczy, którzy już byli. Jest Ramos, jest Boateng, jest Mats Hummels. Wydaje mi się, że wybór Boatenga będzie tutaj najlepszy, tak więc weźmy sobie oczywiście Niemca. No i się okazuje, że jego także mamy w klubie. Myślałem, że tutaj większość zawodników została sprzedanych, a się okazuje, że mamy duplikat Boatenga. No dobrze, ten do składu, a tamten na listę transferową. No to wychodzi na to, że Sosek miał tutaj niewki i dmuchał kapitał w tym klubie, skoro sprzedał to wszystko, miał powyżej 1 800 000 monet, a i tak jeszcze tacy zawodnicy są w tym zespole. Dobra, kolejne rozdanie i tym razem żadnego zawodnika z Ligi Angielskiej, ale nas to nie boli, bo jest Arda Turan, jeszcze z klubu, w którym rzucał butem. I możemy go sobie wziąć oczywiście do składu. Obracamy sobie to w ten sposób i wybieramy ostatniego środkowego obrońcę z podstawowej jedenastki. Przeszukaj rynek i kto to będzie? Ramosów jest dużo, tutaj już byliśmy, no nam się nie będą dosyć szybko odświeżały te akcje, dlatego przeskoczymy dalej. No i tu do wyboru jest David Luiz, jest Campagnaro, jest Mats Hummels. Weźmiemy sobie oczywiście Niemca, bo ten będzie łapał dobre zgranie z Boatengiem. No i może nie najlepiej zgrana jest ogólnie ta jedenastka, ale moim zdaniem wygląda spoko. I teraz czas na pozycje dowolne, ponieważ oczywiście będziemy teraz dobierali ławkę rezerwowych. Jest Andres Iniesta.
No i dobrze, weźmiemy sobie Iniesta, on się ładnie połączy z Ramosem i moim zdaniem nie będzie to najgorsza opcja. Tak więc Iniesta ląduje do naszego klubu i nawet możemy zrobić to w ten sposób i zgranie wzrasta. Oczywiście teraz przeskoczymy sobie troszeczkę dalej, ponieważ tych zawodników już mieliśmy. Okej, na tej liście, z tej listy będziemy wybierali. No i co, chciałem wziąć tego Sterlinga, no to teraz mogę wziąć tego Sterlinga, chociaż jest jeszcze Bastian Schweinsteiger. Troszeczkę pomieszamy ten draft, jeśli chodzi o zgranie, ale słuchajcie, no fajnie zobaczyć Schweinsteigera, nie jestem jego fanem, ale to jest na pewno ważny zawodnik dla Bayernu i teraz możemy go sobie wrzucić tutaj. I 72 zgrania i mamy pomieszane parę lig. Nie chciałem, żeby to była jedna liga, chyba mnie rozumiecie, bo w tych draftach i tak nie ma co... Draftach nie ma co stawiać na zgranie, tylko warto poprzypominać sobie trochę tych retro kart, dlatego my przechodzimy dalej. Widzę tego Keylora Navasa, ale to jest ta lista, którą już widzieliśmy, dlatego przechodzimy jeszcze dalej, jeszcze dalej i z tej będziemy wybierali i tu jest Vincent Kompany i wydaje mi się, że to będzie najlepszy wybór, jakiego możemy dokonać. Ok, zostało nam jeszcze parę pozycji, 4 dokładnie. No i zobaczmy, co będziemy mogli tutaj zakupić. Weźmiemy teraz z pierwszej pozycji, chociaż są tu sami Ramosi. No dobra, ale jest Robert Lewandowski. No umówmy się, że wybierzemy teraz Lewandowskiego. Mam nadzieję, że nie będziecie mi tego mieli za złe. Troszeczkę nagniemy zasady. No ale ta karta Polaka w tej Fifie, zobaczcie, tylko miał tu 4 gwiazdy sztuczek, 4 gwiazdki słabszej nogi. Będzie on naszym rezerwowym, nie wypuścimy go w podstawowej jedenastce. Chociaż wiecie co, akurat z tym zgraniem, nie, no zgranie spada, ale jeżeli dobierzemy paru zawodników, to i może nawet lewy będzie naszym podstawowym zawodnikiem. No a my teraz zmieniamy poziom na złoty i lecimy dalej. Zobaczmy, tu musimy przeskoczyć o parę miejsc. No, czy możemy przeskoczyć? Proszę, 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 żeby nam się to zresetowało. Jeszcze jedną listę, bo tu byliśmy i tu chyba nas nie było. I jest Thiago Silva, jest Patrice Evra. No i chyba Francuz, król Instagrama, będzie naszym wyborem, no bo czemu nie? Okej, tak więc weźmy sobie przedostatnią pozycję, zobaczmy, kto tutaj będzie. Przeskoczmy odrobinę dalej, żeby zobaczyć zawodników. Patrzę wam w oczy, żeby to było trochę losowe jednak. Na tych listach byliśmy, z tego co pamiętam, więc jeszcze raz, dwa, trzy i zobaczymy, co tutaj będzie na nas czekało. Jest Jackie Wilshere, jest Wayne Rooney, ale ja wolę Jacka Wilshere'a po prostu, bo i tak ani jeden, ani drugi raczej tutaj nie wyjdzie, więc weźmy sobie zawodnika Arsenalu i... Dobra, czas wybrać ostatniego zawodnika. Problem jest taki, że już sporo z tych graczy nam się powtarza, nie ma co się oszukiwać. I chciałbym znaleźć jakąś fajniejszą listę, po prostu tak, żebyśmy mieli parę kart kolorowych. Dlatego umówmy się, że tam, gdzie będzie sporo kart kolorowych, stamtąd dokonamy wyboru, żeby były jakieś większe gwiazdy w tym drafcie, żeby nie były same informy. No ale wiecie, tu są karty zielone, karty TOTS, oczywiście informy, ale informy nas aż tak bardzo nie interesują, więc zobaczmy, żeby były przynajmniej 3 karty specjalne, nie będące informami, bo to mnie naprawdę interesuje. Tu mamy jednego informa, tutaj jak widzicie też marnie, tu marnie, tu marnie, tam był tylko Neuer, pasowałby nam, no ale rozumiecie, o co mi chodzi. O, tu mamy 3 karty, ale to jest Poza zasięgiem finansowym raczej. Przejdźmy może dalej. Tu same piszczki, tu jest Godin Info Form, ok, tu jest zielono, tu jest Xavi z tym. No, chyba na coś takiego <laughs> czekaliśmy. Jest Lewandowski, jego nie wybierzemy, jest Gareth Bale, ale jest Arjen Robben, jest Piszczek. No Piszczka bym wybrał, ale w innym zestawieniu niż to. A Robben nam tutaj pasuje i słuchajcie, kupimy tego Robbena, ale nie kupimy tej sztuki, bo myślę, że za niego przepłacę zbyt dużo tutaj. Więc weźmiemy sobie go z listy transferowej, znaczy z rynku transferowego zaraz go kupię i to będzie nasz ostatni wybór. Dzięki temu Robert Lewandowski będzie miał zgranie, tak więc dajcie mi chwilę i kupimy Robbena 93. W ogóle jak to brzmi? No i okazało się, że ten Robben, który nam się wyświetlił, i tak był najtańszym na rynku, tak więc po jego zakupie nasz draft prezentuje się w ten sposób. No i muszę przyznać, że jest to całkiem przyzwoita jedenastka. Są informy, jest TOTS, no i są oczywiście naprawdę niezłe karty złote, tak więc zobaczymy, co nam się uda tutaj ugrać. Zgrania mamy 71, ale co z tego? Teraz ważne, żeby znaleźć jakiegoś rywala. Z tym może być problem, no i z grą też. Przede wszystkim na tym, no ale zobaczymy. Okej, no i mamy naszego przeciwnika. Słuchajcie, problem jest taki, że to jest mój drugi mecz, jaki rozgrywam, ponieważ w pierwszym po 10, nie, przesadzam, po 20 minutach przegrywałem 3-0 i stwierdziłem, że tego raczej wam nie będę pokazywał. Przez początek musiałem sobie przypominać sterowanie, bo na tym padzie jest zdecydowanie inaczej. Znaczy przyciski teoretycznie są tak samo, ale działa to troszeczkę inaczej. Ciężko się to wytłumaczy. Ważne jest to, że gramy teraz ten mecz z nadzieją na to, że uda nam się tu zwyciężyć. Znaczy szanse są na to marne, ale może. Jak na razie bronimy się przed wrzutką, jak to w FIFA 14 i Schürrle rozpoczyna akcję. Robben do Lewandowskiego, Lewandowski. Spróbujemy przerzucić do Robbena, czy zdąży? No zdążył, ale był obrońca. Ja nie mogę, feeling tej gry i mechaniki to jest coś po prostu niesamowitego w porównaniu z obecnymi FIFami, ale nawet jak przypomnę sobie tą FIFA 14 na konsoli, no to jest po prostu inna gra. Dlatego mówię, że gramy w FIFA 13,5, bo to jest niewiarygodna różnica. Dobre podanie do Arjena Robbena. Robben z Lewandowskim. Robben, wypuszczenie piłki. Czekamy, żeby tam nadbiegł Lewandowski. Na niego będzie wrzutka. Robert w powietrzu, Lewandowski! FIFA 14, główka. To jest plan na bramkę i prowadzimy 1-0. Arjen Robben dośrodkował, a lewy z dwoma obrońcami. W ogóle jakie tu rzeczy się dzieją w tej Fifie? No ale ważne, że strzelamy pierwsi bramkę i to mi się podoba. A i prawie przechwyciłem. Oj, to był błąd w obronie bardzo duży i przez to tracimy gola na 1-1. Troszeczkę się zamieszałem ja, troszeczkę moi obrońcy. No i strata bramki, więc niedługo cieszyłem się tym prowadzeniem, ale chwilę się cieszyłem. I oczywiście wszystkie powtórki musimy obejrzeć, bo czemu nie? Ładna teraz wymiana piłek, musimy wychodzić bramkarzem i dobrze Hugo Lloris nas teraz ratuje w tej sytuacji, ale potem mnóstwo Pecha po naszej stronie, bo ta piłka znów trafiła pod nogi Jedinaka, który zdobywa swoją drugą bramkę w tym spotkaniu, przynajmniej tak mi się wydaje. No i niestety będzie trzeba odrabiać. Prawdopodobnie przeciwnik nie oszczędzi nam tych wszystkich powtórek, które może odpalić tam. Nie było spalonego. Wydawało mi się, że może był poza naszymi, znaczy za naszymi obrońcami, jednak niestety nie i oczywiście wszystkie powtórki trzeba obejrzeć, bo no jak inaczej? Okej, Schweinsteiger, dobre przejęcie. Jest teraz Robert Lewandowski. Robert Lewandowski, porobiony rywal. Lewandowski z dystansu, ta piłka jeszcze trafia w plecy przeciwnika, ale jeszcze jest Lewandowski, kopnij to! I Robert strzela bramkę na 2-2. Nie wiem czemu przed chwilą było 2-1, po prostu się później uaktualnił wynik. Dlatego ja byłem trochę zdziwiony, ale mamy remis i to mi się podoba. Lewandowski z bramką. Przydało się to jego tempo, bo na tej karcie jest naprawdę niezłe. 85 plus 4 gwiazdki sztuczek. To jest naprawdę fajny napastnik, a ja teraz nie mogę wybić piłki. Co tam się działo? Nie mam pojęcia. Na szczęście arbiter zakończył pierwszą połowę tego spotkania, która kończy się remisem. 5 strzałów po mojej stronie, 4 strzały po stronie przeciwnika. Oczywiście jeśli mówimy o celnych, czas zrobić zmiany. Zobaczmy skład i wydaje mi się, że pierwszym kandydatem do zmiany jest tutaj oczywiście Arda Turan i za niego niech wejdzie Nani. Mamy także Touré, więc w sumie zmianę możemy też zrobić Schweinsteigerowi. A potem jeszcze wprowadzimy, albo w sumie już teraz, czemu nie? Schürrle niech zmieni się z Aguero. Niech Aguero polata nam po skrzydle, myślę, że da sobie tam radę. Oleż teraz przeciwnik fartownie! Tracimy bramkę, Jedinak z hat-trickiem. O! Jego zawodnik przeskoczył nad piłką, ona się jakoś odbiła. Oj, oj, strasznie ciężko broni się z tymi trzema obrońcami. Znaczy nie odbieram rywalowi tego prowadzenia, bo jest ono raczej zasłużone. Aczkolwiek tyle miał szczęścia w tej sytuacji teraz. No szkoda, szkoda, że fortuna nie sprzyjała mi, ale trzeba po prostu odrobić i tyle. W sumie zapomniałem o kick-off glitchu, który był w tej Fifie, mogłem go wykorzystać. Niestety tak nie zrobiłem i głupia strata w środku pola. Tym bardziej, że nikt z pomocników się nie wraca do pomocy i to rodzi coraz to nowe problemy, szczególnie kiedy nie trafia się w piłkę. Na szczęście tym razem szczęście mi sprzyjało. No i dobra panowie, rozpędzamy się, co? Lewandowski do Hazarda, Hazard od razu do Naniego, ten wypuszcza sobie piłkę. Oczywiście będziemy próbowali dośrodkowania w ten sposób. No ale nie w ten sposób. Dobra, Iniesta, spróbuj finezyjnie. To było niezłe w tej Fifie, ale nie tak mocno. O, Yaya Touré, nie w ten sposób chciałem to zrobić. Na szczęście mamy tam Boatenga. Chciałem powiedzieć, który wygra pojedynek główkowy, ale niestety Jedinak okazuje się być nie do zatrzymania. No, Kolejny gol tego zawodnika. No i to jest przykład tego, jak OP były główki w tamtej Fifie. No bo zobaczcie, ja trzymałem Boatenga idealnie przy tym dośrodkowaniu. Przeczytałem, gdzie to będzie szło. Ale mimo wszystko zawodnik z numerem 4 okazał się być lepszy w powietrzu. No i przegrywamy dwoma bramkami, jeszcze tam Hummels wpadł. Naprawdę myślisz, że ja wyjdę, przyjacielu? Nie. O Boże. Dobra, myślałem, że przeciwnik będzie podawał do tego zawodnika i chciałem go zaskoczyć tym wyjściem z bramki, no ale niestety, tu wychodzi ogranie w konkretną wersję FIFA, bardzo dobre podanie do Benta. No to była sytuacja zero-jedynkowa, myślałem, że będę cwańszy od niego, niestety nie byłem. No i tracimy piątą bramkę. Muszę przyznać, że ogólnie rzecz biorąc całkiem przyjemnie gra się w tą FIFA, znaczy inaczej, oczywiście jest ona dużo gorsza od 17, ale zadziwiająco tak przyjemnie się w to gra. Oczywiście ilość chaosu i jak gdyby... No nie wiem nawet, jak to określić, jest dużo większa niż w poprzedniej no, na przykład to, kiedy mam obrońca, on nawet się nie kwapi do tego, żeby wyciągnąć nogę, ale naprawdę, naprawdę śmieszna jest ta wersja. No, teraz już mnie mniej bawi, przyznam szczerze. Tak więc przegrywamy 6-2 i tak jak mówię, śmiesznie się grało w tą grę, jednak muszę przyznać, że tak jak w 14 jeszcze czułem, że mam jakikolwiek wpływ na wydarzenia, które dzieją się na boisku, tak tutaj randomowość tego wszystkiego była naprawdę duża. Tak prezentują się statystyki. Po pierwszej połowie ja nie zdziałałem zbyt wiele. W pierwszej połowie było naprawdę wyrównane i przypominał ten mecz troszeczkę finał Ligi Mistrzów, gdzie na początku Juventus stawiał się Realowi, a w drugiej połowie zawodnicy nie wyszli na boisko, tak mniej więcej można powiedzieć o mnie. No ale bywa. Grało mi się mimo wszystko całkiem przyjemnie. Ale muszę przyznać, że naprawdę ciekawy jestem tego, jak będzie mi się grało w FIFA 13. Oczywiście, jeśli chcecie zobaczyć taki draft, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Ja teraz otworzę tradycyjnie dwie paczki na koniec tego odcinka. To co jeszcze, to jakie mam pytanie do was jeszcze, napiszcie, czy chcielibyście zobaczyć draft w trybie World Cup, tylko troszeczkę nie wiem, jak to rozwiązać cały czas. Myślę, że po prostu losowałbym pozycję z danego zawodnika i wybierałbym, tak samo losowałbym pozycję, jak i losowałbym region z danego, znaczy dany region ze świata, wiecie, tam były regiony typu Afryka i tak dalej. Wtedy mielibyśmy skład bez zgrania, aczkolwiek cieszylibyśmy się, gdyby na obronę wypadł nam obrońca. Możecie powiedzieć, co sądzicie o czymś takim. My w drugiej paczce trafiamy Pizarro, oczywiście to wszystko quickselujemy. Ja bardzo serdecznie dziękuję wam za ten materiał. Jeśli wam się podobało, to oczywiście wiecie, co robić. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, ale także naprawdę gorąco zapraszam was do sprawdzenia kanału Soska. Jest to nowy kanał, który dopiero się rozwija, ale myślę, że warto już teraz Warto już teraz go śledzić, bo jest parę ciekawych rzeczy, chociażby seria SBC United opierana była właśnie na szablonach od Soska, więc to wszystko jest od niego, to wszystko jest dzięki niemu. Jeśli chcecie też powrotu SBC United, dajcie mi znać w komentarzach, bo nie wiem, czy tej serii nie przywrócić, bo trochę ją porzuciłem, <laughs> znaczy zupełnie ją porzuciłem, dlatego to są pytania do Was. Bardzo dziękuję za ten odcinek. To był Koza, kanał Koza Sport. Na razie, piona!